Hej, witam tutaj Kosper w drugim odcinku Symulatora Pracy. Moi drodzy, pierwszy odcinek naprawdę wam się spodobał, więc stwierdziłem, że znowu wcielę się w kogoś i popracujemy sobie troszkę. I tym razem będzie to korpo szczur, moi drodzy, office worker. Poprzednio pracowałem w sklepie i naprawdę dobrze się bawiłem i zobaczę, czy tak samo dobrze można bawić się w ofisie.
There's never a dull day in the old cubicle.
Lecimy, moi drodzy. Od początku nigdy w to nie grałem, więc tak naprawdę chcę się zaznajomić z tematem. Wow, ale sztosik, zobaczcie na to, jak w takich amerykańskich filmach.
Hello, human. Welcome to an accurate simulation of Office Worker.
No witam w Office Worker.
Take a look at this board for instructions.
Dobra, więc mamy tak samo tutaj boards instruct. O, fax. Okej, rozumiem.
Workers would traditionally start their day with an addictive liquid stimulant.
A, ale tutaj niczego tak naprawdę nie ma. No i come on, mówicie, że praca jest bardzo zła, że kto chce pracować jako korpo szczur, a tutaj na początku co mi robią? Każą wypić kawę. Żyć, nie umierać. To jest moje... Ojojoj, zobaczcie, jakie to jest uwalone. No ale dobra. Robimy kawę. Uwaga, tam, tara, tam. Okej. A czy ja mogę jeszcze na przykład tutaj cukier do... Nie chcę tego wywalić. Okej. Na przykład cukier jeszcze chcę. Dużo cukru, bo będę tutaj ciężko pracował. Ups. No nic. No i co? Mam to wypić, tak? Więc uwaga, do dna. Wasze zdrowie. Zapraszam i zachęcam do zostawienia łapki w górę, jak ja będę pił kawę. Uwaga, macie teraz się ze mną tutaj e, połączyć. trzy, cztery. Mam nadzieję, że like je...
Also, workers would ingest a frosted sugar torus for sustenance.
Oj, przepraszam. A jeszcze <laughs> chciałem nogą kopnąć to. Nieważne. Donat. Którego donata dzisiaj wybieramy? Um, wydaje mi się, że ten będzie najfajniejszy. I uwaga. O, dasz ma nadzienie jakieś takie pomarańczowe. I git. Jestem najedzony, jestem napity, zamknę donaty, żeby się nie... Mogę czy nie? Mogę, mogę, oczywiście, że mogę. Już zabierać mi to. Nowy faks. I co dzisiaj muszę zrobić w pracy?
Now you're ready to start your day. It's time for Computer.
Pewnie, że tak. Okej. To pierwsze co, muszę obudzić, jak to napisali, mój komputer, więc komputerku...
The computer is the most important facet of the office, with humans and safety being a close second and third.
Wiem, stary, nie przerywaj mi mojego monologu. Więc na początku muszę podłączyć komputer. O. Bang. Kto w ogóle wyłącza zasilania kompa w biurach? Jakby, nie wiem, może ja nie pracuję w takich miejscach, ale wydaje mi się, że to jest jakiś mit. I bang, włączamy. A, jeszcze monitor. Bang, włączamy. E, please type your password. Ok, jakie mam hasło? O, jest tutaj. Uwaga. jeden, zero, jeden. I my... Jak mega tą myszką w ogóle wszystko trzeba operować. Co się dzieje?
Email was an inefficient form of communication popularized in the mid nineteen nineties.
O, dziękuję. Zobaczcie na to, postawię sobie i teraz oficjalnie każdy wie, że jestem człowiekiem.
Good job, human.
Mhm.
Your The ranks. And here comes BossBot.
Good job, do, jestem dobry. Jak tak wygląda praca, że wystarczy, że położę e,
Looks like he's got more work for you.
Hello, human.
plakietkę, a oni mi już mówią, że good job, to ja chcę pracować w takim miejscu.
I am BossBot. I notice you've logged in, so I'm here to give you your first task of the day.
Jak, jak najbardziej. Jakby dajcie mi tą pracę na żywo.
We need to bring some new bots on board, so look through your resumes and find two bots to hire.
Co to jest? Okej. Dobra, muszę podbić. Muszę podbić papiery, które są tutaj. Okej, proszę państwa. Um, skill. A, to są zatrudnieni ludzie?
You heard them. Make sure you pick the best bots for the job.
Rozumiem. Bank. Kolejna osoba.
Can't believe it's my first day!
Nie, nie chcę tego samego. Chowaj, chowaj, chowaj. O, jakiś inny jest typo. Podbijamy. Bang. Task complete. Mamy to i możemy lecieć dalej.
Charlie, within a job!
To już. Ej, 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 stary, bo jakby zostawiłeś to.
Who'd have thought it?
Ej! Typie. A co z tym? To była moja misja. Ty to olewasz, opluwasz moją pracę? Jesteś najgorszy. Nienawidzę ciebie. Mam nadzieję, że wy nie opluwacie mojej pracy i zostawicie łapkę w górę.
Have you seen the latest sales report?
<laughs> Widzę, oj, czyli że sprzedaż idzie źle, bo nasze słupki lecą w dół.
This isn't good. Load up the old spreadsheet program and fix these numbers.
I co ja muszę zrobić? A, muszę włożyć płytę C D z raportami, tak? Jakby to kolejny mit, bo na pewno w każdej pracy y, wszystkie raporty nagrywają na C D i potem <laughs> dają mi. Okej, okay. Sales. I, I co ja mam teraz zrobić? Że mam podbić do góry, więc wystarczy, że napiszę jakąś liczbę. Wow, to jest dużo, to jest dużo. Ale jakby działa. Widzisz, raporty idą do góry, jestem dobrym pracownikiem. The books. <laughs> Totally legit. O Boże, ale to jest dobre.
Wow, you cook those books like a professional.
Ta gra jest tak, tak przerysowana i tak...
Gourmet time for lunch.
Kolejne zadanie to jest znowu jedzenie.
At midday, humans would interact with primitive robots known as vending machines.
Jakby wy mówicie naprawdę, że to jest trudna praca, to nie jest trudna praca. Aha, mam ci kupić... A co, sam nie możesz? Jakby nie przyjdzie do ciebie? Jesteś gorszy ode mnie? Bo co, bo jesteś robotem? Równouprawnienie! Okej. <laughs> Okay. Lecimy z...
Looks like it's stuck. Sadly, this was common with early generations of robots.
Co się stało? Zacięło się, tak? A. Dawaj mi to, mój ziomek jest głodny. No. Hopa.
Thanks, coworker!
Nie ma sprawy, stary, jakby pracujemy razem za ścianką, jakby z tektury. Trzeba sobie pomagać. Kolejne zadanie. Co to będzie?
Hey, coworker, over here!
Wow.
Get on your computer and check out these hilarious pictures!
Jak się usłyszałem coś w prawym uchu, odwracam się, jednak jakaś głowa się wychyla, nie? <laughs> Co ja muszę zrobić? Internet Pictures? Co? O. Mam link. O, no tak. Codzienne memy z pracy. Wow, no super, super, tak się bawimy. <laughs> Więc co, wkładamy prezentację i lecimy. Jaki kolor? Mm. Zastanawiam się nad tym, ale nad tym, ale wezmę ten. I co, lecimy. E, jaki tytuł? Motywacyjny, a jak? Przejście.
Dramatyczne. Co to znaczy dramatic? Dobra, zobaczmy to. Eee, co dalej? Wizualizacja. Wizualizacja zawsze musi być. Do kogo ja mówię, tu jest kamera. Wizualizacja <laughs> zawsze musi być, żeby zachęcić prezentację do siebie. No i weźmy na przykład teraz cheesy. Cheesy, what the hell w ogóle. Okej. I teraz niech będzie difficult, next, bang. Professional, oho, ho, ho. Dobrze. Call to action, bang. O, już gotowa. Tylko cztery slajdy. Co jest? Już jest noc. Już, już tak późno pracuję? Wow, wow, wow. No witam. Ja, u, tyle osób. Dziękuję, że zjawiliście się na mojej prezentacji. Jest mi bardzo miło, że jest was aż tyle.
So, you ready to go through this presentation?
Trzech robotów.
Here's the clicker. Use the button to go through your slides.
Jestem e, bardzo zadowolony, że mogę wam dzisiaj przedstawić prezentację e, odnośnie naszej pracy. Zobaczcie, co zrobiłem e, przez ostatni tydzień. Więc
Interesting concept.
przecież jeszcze nic nie powiedziałem. Come on. <laughs> Bang!
Ah.
To jest bardzo ważne, żeby dawać w prezentacji memy, bo memy, zobaczcie jak oni... Oj. <laughs> Zobaczcie, jak oni patrzą na tą prezentację, jak oni cieszą się z tego. Zobaczcie, wszystko idzie w górę, akcje idą w górę.
Interesting concept.
Sprzedaliśmy naprawdę dużo fajnych... Um, co w ogóle? Czym ja się tutaj zajmuję? Powiedzmy, że um, ser. Tutaj widziałem ser. Bang. Dużo sera sprzedaliśmy i prezentacja wyszła jak najbardziej dobrze.
Nice job, human.
Masz tutaj <laughs> ten dziwny przycisk do prezentacji, a my lecimy z kolejną pracką A B C Word.
That was very business.
Aha, to już na, na, na komputerze. Tak, już, już to robię. Nie ma sprawy, babe. O, nie mogę trafić. O, demencja. Ja już nie chcę pracować. Nie, żartuję, to jest zarypiste. Okej. Okay. Document template, none, thank you note, get well soon note. O! Dzisiaj może ona ma urodziny, więc napiszę jej wszystkiego najlepszego, bo daję jej kwiatek, to wszystko się zgadza. Ha, have a satisfactory... <laughs> Ja w ogóle pisanie to jest po prostu najlepszą czynnością w życiu. Ja bym mógł codziennie się budzić i pierwsze co robić to, to tak klepać właśnie w klawiaturę. Tyle. A, i teraz print, tak?
Wow!
That looks good. Hand it to me.
Mm, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, e, abyś em, za dużo się nie przepracowała i miała dużo pieniążków z tej pracy.
I'll handle the rest. Thanks for helping out.
<laughs> Ja muszę wybrać zdjęcie. Oczywiście, że kot w ogóle, co to za, co to za pytanie? Mogło być tylko kot. <laughs> Wydrukowałem zdjęcie od razu z ramką, jakby dajcie mi taką drukarkę do domu. I co, ja mogę sobie to położyć gdzieś, rozumiem? Oj, gdzie to mam położyć? Nie, mam oddać mu. Oj, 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 masz. To dla ciebie.
Aw, now isn't that sweet?
Co ty w ogóle, typie? Mówi, że... Eee, nienawidzę was, zwalniam się. <laughs> Nie no, jeszcze zrobię jedną pracę i potem się zwolnię. Co dzisiaj mam do roboty? Come on. Come on.
Yeah, hey, look, I've got some papers I need you to shred.
Dawaj.
It has to be you for legal reasons.
Okej, okej. Ale w ogóle to jest bałagan straszny.
I don't really want to get into it.
Jak... Ja nie wiem.
Here, just look in the case.
To nie jest tak, że ja w domu też tak bałaganie.
Shred everything. Just get rid of it.
E, co ja muszę? Pull. Ugh. Co jest? Mogę tam rękę włożyć? <laughs> Ale sztos. A ja muszę te dokumenty. A mogę też kasę? Uwaga. <laughs> Nie no, to tylko, tylko w tej grze można niszczyć kasę. Ej, muszę tą kasę zniszczyć. To są, to jest pranie brudnych pieniędzy.
Uh, see, here's the other thing.
To jest pranie brudnych pieniędzy.
I just found out that for insurance reasons, you can't actually have this
Dobra, mogę to wyłączyć? A, off tutaj. Koniec, zwalniam się, wychodzę z mojego biura, a z wami, moi drodzy, się żegnam. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, koniecznie kliknijcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. A jeżeli chcecie pograć w symulator pracy, to koniecznie udajcie się do M jeden w Markach, do V R City i poproście o symulator pracy. Na pewno wam włączą i ja wam to serdecznie polecam. Do zobaczenia i widzimy się już w kolejnym odcinku niebawem. Pa, pa!